Wiem, jak lubicie nowe tryby w Minecrafcie, dlatego dzisiaj przygotowałem wam zupełnie nowy tryb, tryb Minecrafta, który nazywa się Zepsuty, ponieważ cały świat na tym trybie jest po prostu <laughs> zepsuty, jak nie trudno się domyślić. Tryb jest oczywiście przygotowany przez Fundiego, czyli gościa, który bardzo dobrze zna się na robieniu datapaków w Minecrafcie. I tymczasem zaczynajmy w takim razie nasz tryb od wiecie czego? Od zostawienia łapki w górę oraz subskrybowania kanału, ponieważ codziennie pojawiają się na nim filmy o godzinie osiemnastej trzydzieści i ej, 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 widzicie ten przycisk? To jest właśnie subskrypcja, którą musicie kliknąć tutaj na dole. Ja nie mogę, to jest naprawdę proste. A teraz zobaczcie, jesteśmy sobie na takiej ładnej łączce, idziemy sobie, idziemy, a tutaj nagle... Au! Ej, co jest? Ała, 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 trawa zatruwa. Tak, tutaj trawa jest zepsuta i nas zatruwa. Nie możemy wchodzić na trawę i pewnie sobie pomyślicie, ej, Tritsus, Jeżu, przecież to jest tak łatwe. Wystarczy, że się pozbędziesz tej trawy i wtedy już będzie git, nic się nie będzie działo i tak dalej. I uważam, że to naprawdę świetny... To jest beznadziejny pomysł, to jest naprawdę beznadziejny pomysł, ludzie, i nie powinniśmy niszczyć trawy. Czekajcie, czekajcie, spok- Okej, dobra, dobra, z daleka, z daleka jest lepiej, a teraz... Ach, tak. Drzewa. Drzewa zamieniają się w obrane... W obrane akacjowe drzewa. I dlaczego jest właściwie tak? Ponie... No nie no, za tym jest wszędzie trawa. I dlaczego jest tak? Ponieważ akacjowe drzewa to są bardzo brzydkie drzewa. Patrzcie, patrzcie, co to jest. Czy wy to widzicie w ogóle? To jest obrzydliwy blok. Czy drzewa też wybuchają? Czy to była trawa? Okej, dobra, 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 dobra. A, okej, dobra, spokojnie. O, uda nam się może przejść. Zobaczmy, czy wybuchają też drzewa, czy mi się zdawało. I... Tak, drzewa też wybuchają, ale spokojnie bloki z nich wypadają. Dobra, to może w takim razie pokopiemy sobie... Okej, trochę dirta. Tak, dirt też wybucha. Zobaczcie, zrobiła się noc i za chwilę zobaczymy, co właściwie na tym trybie dzieje się w nocy. No bo co może pójść nie tak? To tylko potwory, a potwory zawsze są w sumie wkurzające i tak dalej. Chyba gorzej być nie może. Zobaczcie, szkielet! O, okej. To nie wyszło tak dobrze, ale patrzcie, patrzcie. Ten szkielet, co jest z nim nie tak? Okej, poza tym, że jest super silny, to co jest z tą nie tak, szkielecie? Halo, halo. Czy, czy on jest tak super szybki naprawdę? Czy naprawdę jesteś taki super szybki? O nie, o nie, dobra. Szkielety są po prostu bardzo, bardzo mocne i... I mają takie buty, a te buty mają bardzo mocne tornsy i w ogóle gdy moby mają takie buty, to po prostu nie da się ich w żaden sposób rozwalić. To ile, ile nam to zajmie? Dajcie spokój! Moba powinno się dać rozwalić. Dobra, zobaczmy może w takim razie, jak bardzo mocne są te buty. Uwaga, uwaga, okej, już prawie go mamy. Zaraz będzie rozwalony, przecież mamy diamentowy miecz, prawda? Nie może...
być niezniszczalny. Okej, te moby są praktycznie nie do rozwalenia, ale chwila, creeper. Co się zmieniło w creeperach? Uwaga! O nie! To są dwa creepery. O nie, o nie, o nie! O nie, o nie, o, o, o nie, o nie, o nie! <laughs> Tak, za każdym razem, gdy uderzycie creepera, to tworzą się dwa creepery. Naprawdę okropne, jakby jeden creeper to było za mało, prawda? Ale dobra, chill, pająki są zawsze milutkie, prawda? Hej, pajączku, o nie, o nie, o nie, o nie, wściekłe pszczoły, rój wściekłych pszczół, pszczół, o nie, zatrucie najgorzej, co to ma w ogóle być? Nie, no, ten świat jest po prostu nie do przejścia, ja chcę uciekać. Okej, ten świat niezbyt mi się podoba, zobaczmy, co robią w takim razie żółte kwiatki, co? Naprawdę? A jakie zbierzemy? Nie, dajcie spokój. Czekajcie, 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 czekajcie. Postawmy je obok wody i zobaczycie. Zobaczycie, że chociaż to uda nam się przejść, prawda? Nie może być tak źle, prawda? O nie! Naprawdę. Naprawdę ludzie, nie. <laughs> Zabierzcie mnie z tego trybu, zabierzcie mnie z tego trybu! Woda nawet się rozstępuje, że nie da się w nią wskoczyć. Serio? Serio? Co to, co to za magia? Co to, co to jest za magia? Czy my możemy tak wysuszyć ocean? Czy co? Okej, <laughs> okej, okay, widzicie, co się właśnie stało? O, za chwilę na tym świecie nie będzie nic do picia. Okej, przejdźmy do rzeczy ważnych i zobaczmy, jak się ma tutaj właściwie piecyk. A może jeszcze pajączka jednego weźmy? Nie, dobra, to był zły pomysł. Dobra, uwaga, będzie nasza pierwsza sztabka żelaza. To jest naprawdę wielkopomny moment, więc przygotujcie popcorn i oglądajcie to. Oglądajcie tę genialną rzecz. Tak, nic nie da się przepalić na tym trybie. Aaaa. Wiecie co? Stwierdziłem, że pójdę o krok dalej i zobaczymy, co mają do zaoferowania wieśniaki, ponieważ to mnie naprawdę bardzo ciekawi. Okej. Siema mordo, elo, co masz do sprzedania? O, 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 obawiam, obawiam się, że jednak nic, obawiam się, że jednak nic. Czy wy to widzicie? Wieśniaki, o nie, to, to parzy, to parzy, o nie, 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 nie. O, <laughs> co się stało? Okej, ała, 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 to boli, to boli. Żeby się zregenerować, potrzebne nam jest mięsko. Gdzie jest ta krowa? Gdzie jest ta krowa? Ja chcę tylko jeść. O nie, zapomniałem, że to, że to wszystko rozwala. Halo, krowa. No nie no, krówko. Proszę, proszę was, krówki, nie znikajcie. Ja chcę tylko jedzonka. Ja chcę tylko jedzonka, ludzie! U- Zobaczcie, z drobną pomocą złotych jabłek udało nam się zejść do kopalni. Okej, pierwszy efekt to jest to, że Jest bardzo, bardzo ciemno. Okej. Czemu tak tutaj jest? No to jest nie do przejścia tryb. Przynajmniej wykopmy sobie coś. O, z rudami jest dokładnie tak samo. Kopać się też ich nie da, nie tylko przepalać. Ej, patrzcie, góry śnieżne, może pójdziemy sobie pojeździć na nartach na jakiś mały wypoczynek czy coś takiego. Uhu! Kto nie lubi śniegu, prawda? No każdy uwielbia śnieg, przecież śnieg to jest coś po prostu niesamowitego, kozackiego oraz także epickiego. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Halo, śnieg. Halo, halo, halo. O kurcze, o kurcze, wszedłem właśnie na górę i e, co się właściwie dzieje? Jak jesteśmy za wysoko i podskoczymy, to wtedy po prostu lecimy. Cały czas lecimy. Czy my będziemy lecieć w nieskończoność? Chwila, może... Czemu nie możemy spaść? Ja bym chciał spaść! O nie, i teraz... Okej, jesteśmy za wysoko, rozumiem. Rozumiem, jesteśmy za wysoko, to boli, to nas rozwala i nie powinniśmy tu w ogóle być. A, mamy złote jabłko, dlatego przynajmniej możemy się nacieszyć przez chwilę tym widokiem. O nie! I zostaliśmy pokonani przez... Nie wiem przez co właściwie! Okej, wiecie co? Ja już mam dość tego świata, naprawdę. Idziemy do Netheru, idziemy do Netheru tutaj. Zróbmy sobie, wyrównajmy trochę ziemię, wyrównajmy przestrzeń, prawda? Okej, okej, kozacko. I robimy sobie portal. Może tutaj, tak, tutaj wygląda. To wygląda mi naprawdę na piękne miejsce na to, żeby zrobić portal do Netheru, e, wyjechać stąd na Bieszczady i niczym się nie przejmować. I uwaga! Aha, dobra, o, o, dobra, nice. I e, portal musi być większy. Co to znaczy? Jak dużo większy? Czy taki wystarczy? Proszę. Nie, jeszcze większy? Dobra, uwaga. Jest! Udało się <laughs> zrobić portal! Co za porażka! No dobra, jesteśmy w Netherze, ale na przykład, nie wiem, nie podoba nam się tutaj. Chcemy wrócić do domu, prawda? Wyobrażacie to sobie? Wracamy do domu, okej? I... Gdzie my jesteśmy? Halo, z powrotem, dobra, chill, z powrotem do Netheru. Uda nam się za chwilę, będzie git. I teraz wrócimy do domu, mówię wam. Mówię wam, uda to się. To się na pewno uda, bezproblemowo. Okej. Nie mam pojęcia, gdzie my jesteśmy, ale wiem, że to miejsce mi się nie podoba. Tak, za każdym razem, gdy wbijecie do Netheru i chcecie wyjść, spawnujecie się w innym randomowym miejscu. Okej, pigmeny są zawsze agresywne. Okej, okej, super. Wiecie co? Znalazłem teraz spawner blazów i zobaczmy, co się dzieje właściwie, gdy zespawnują się same w sobie blazy. Okej, uwaga. Eee...
Dobra, nie mam pojęcia, co się stało. Chodzi po prostu o to, że gdy zespawnujecie Blaze'a, to uwaga, on zaczyna latać bardzo szybko w różne strony, co uniemożliwia pokonanie go. Ej, dobra, zobaczmy teraz, co robią w takim razie End Crystal. Pyk! I uwaga, spawnuje się Wither. No ale dobra, ogólnie Withery znikną po dwóch minutach, wiecie? Ale dobra, pokonajmy teraz w takim razie Ender Dragona i zobaczmy, co wtedy się właściwie stanie, gdy Ender Dragon zostanie przez nas pokonany. Okej, on się leczy. Chwila, chwila, chwila. Bierzmy pozostałe Withery najpierw. A, zapomniałem powiedzieć wam jednej rzeczy, że Endermany są niewidzialne. A, i jeszcze jedno. Zawsze są wkurzone! Dobra, udało mi się rozwalić teraz smoka i wiecie, co się stało? Zupełnie nic. Chodzi o to, że jeżeli już uda wam się wygrać całą grę, pokonać smoka i tak dalej, to nic się nie dzieje. Nie macie portalu. Zostajecie po prostu w endzie. Dobra ludzie, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, ponieważ naprawdę odcinek według mnie wyszedł fajnie. Więc zostaw łapkę w górę, subskrybuj. Ja się z wami żegnam, to na tyle. Na razie. Trz.